To tradycyjny przepis mojej babci Reginy. Cieniutkie ciasto, aromatyczny farsz. To najlepszy przepis, jaki znam. Kiszoną kapustę zalewamy wodą i gotujemy do miękkości. Suszone grzyby gotujemy w drugim garnku, aż będą miękkie. Wywar z grzybów dodajemy do kapusty i gotujemy kilka minut, by nabrała ich smaku. Cebulę kroimy na drobną kostkę. Wystudzone grzyby drobno siekamy. Odsączoną i wystudzoną kapustę drobno kroimy. Cebulę podsmażamy na oleju. Dodajemy kapustę i grzyby, mieszamy, odparowujemy, doprawiamy pieprzem i ewentualnie solą, jeśli kapusta nie jest słona. Pamiętamy, by nadzienie dobrze odparować. Mąkę mieszamy z solą, robimy zagłębienie, wlewamy wodę. Wyrabiamy elastyczne, ale dość twarde ciasto. Formujemy kulę, przykrywamy i odstawiamy na 20 minut. Cienko wałkujemy i wykrawamy kółka. Nakładamy farsz, zwilżamy wodą brzegi kółek, sklejamy pierogi. Gotujemy w osolonej wodzie przez 3 minuty od wypłynięcia na wierzch. Podaję je z czerwonym barszczem. A Ty napisz w komentarzu, z czym lubisz jeść pierogi z kapustą i grzybami. Życzę smacznego. Grześ z MniamMniamPL.